Przekazać to, kogo poznałem. Może wam przedstawię po prostu tą osobę. 3, 2, 1. Cześć kochani! Dzisiaj bardziej poważny film, ponieważ chciałbym wam kogoś przedstawić. Kogoś, kto jest moją częścią życia i nigdy jej nie chcę opuścić. Mam nadzieję, że ona mnie też. I jak wiemy, dzisiaj są święta, więc życzę wam też wszystkiego dobrego, abyście spędzili święta razem z rodziną, wesołego jajka, żebyście się tam polali trochę wodą w poniedziałek, czyli jutro. Ale ten film ma coś innego do przekazania wam innych informacji, ponieważ chciałbym wam przekazać to, kogo poznałem. Tak jak już mówiłem, jest to część mojego życia. Naprawdę chcę spędzić z tą osobą bardzo dużo czasu w życiu. Jest ona niedaleko mnie. Może wam przedstawię po prostu tą osobę. Nazywa się ona Emilia. Jest to, już słyszeliście w sumie, imię damskie, więc powinniście wiedzieć, kto to może być. Tak, poznajcie moją dziewczynę. Jest ona obok mnie, zaraz wam ją pokażę. 3, 2, 1. Nadam! To jest moja dziewczyna, nazywa się Emilia, tutaj ma Milkę napisane, ponieważ jakiś, miał być Emilka, ale napisał się Milka. Żartowałem, tak, ale świetny prank, normalnie prima aprilis. Chciałem wam pokazać kurczaka, że niby to jest moja dziewczyna, ale niestety szukałem wszędzie, a nie umiałem po prostu znaleźć, także też za to was przepraszam. Idę jeszcze to odnieść. Tutaj to dajemy, tak jak było. Dobrze. Także moja gra aktorska jest po prostu genialna. Nie mam dziewczyny, żartowałem. Po prostu moja gra aktorska jest po prostu taka mocna normalnie, że rozwaliłem wszystkich chyba, co nie? Wiem, że film nie ma sensu, ale nagrywam go po to, żeby po prostu jakiś film był. I jak widzieliście, koncept był taki, że wam pokazuję niby dziewczynę. Ta dziewczyna tu miała być kurczak, a ja nie miałem kurczaka, to wziąłem Milkę. Chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, abyście te święta spędzili w domu, z rodziną, o ile jest taka możliwość, bynajmniej, abyście się polali w poniedziałek, czyli jutro. Więc to tyle. Chciałbym wam tylko tyle przekazać tak naprawdę, także zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.